Chcę cię bardzo i nie mogę chcieć i mieć chcę ciebie i nie mogę mieć i dawać wszystko i nie mogę dać i brać chcę miłość.
sto dwa kilo. Trzeba to trochę wyrzeźbić. Także dzisiaj wyleciały dwanaście i pół minuty na orbitre, na bieżni, z czego dziewięć minut na prędkości jedenaście, więc spoko. pięć tysięcy pięćset kroków już zrobione. Potem drugi trening w Jaworznie. A jakoś to wygląda. Trochę zalało. Jest co palić. Także sytuacja jest prosta. Było sto dwa czterysta przedwczoraj. <clears throat> Dzisiaj jest sto dwa, nawet ciut poniżej. Zaczynamy ryj.
Nad morzem.
Zaczynamy proces redukcja. <clears throat> Siema. E, no i co? I schodzimy do jak najniższej wagi, żeby poniżej sety być znowu na spokojnie. Plus takie parę kilo. No fajnie to zrobi do przede wszystkim kondycji, bo dzisiaj robiłem na orbitreku, znaczy na bieżni przez R Z na razie, bo to jest na razie słaby wynik. jedenaście prędkością zrobiłem za jakieś osiem dziewięć minut. No i fajnie, bo już jest prawie sześć koła. <clears throat> Tematów jeszcze jest sporo do zrobienia. Dzisiaj wleci drugi trening na Jaworzno. Chcę zobaczyć, jak tam te ręce się mają. Hmm, troszkę popróbować, popróbować znowu, żeby nie było takiej monotonii w treningu. No i wiadomo, siłowo, bo już się zrasta palec, już praktycznie, no tu jeszcze widać, no ale jest zajebiście już. Była dziura jeszcze półtorej tygodnia temu, a teraz już jest normalnie, to już się zrosło. No i nie wiem, co jest z tym, nie wiem, co jest z tym telefonem S dwadzieścia, ale w te, <coughs> ten telefon praktycznie tak choćby się cały czas aktualizował. Minutę dwadzieścia mi nagrało i zrobiło tydzień i, za, i się zakończyło nagrywanie. Także muszę go chyba ustawienia fabryczne pierdyknąć, bo no już mnie teraz denerwuje ten telefon. Ostatnio mi na dwustu siadach, dwustu kilo siad na dziewięć, a on mi pięć nagrał, nie? Myślałem, że go rozpierdzielę. Także nic, jada, zakupy, no i potem podopieczny jeden, potem odpoczywamy w domu i na wieczór drugi trening. Także lecimy dur, wdupiamy żur. No jeszcze nawet ósmej nie ma. W domu jeszcze wszyscy śpią. To Marcinek wyjdzie z tą psinką.
No już, już ma prawie cztery miesiące, więc już możemy z nim wyłazić na plac. Musi się przestawić na sikanie na placu, bo <coughs> mogę z nim łazić tu pięć dziesięć minut, a on nic nie zrobi. Przyjdzie do domu i na tym podkładka i mu sikać i srać, od razu sadzi. <laughs> O, no ja myślę, że już będziesz sikać. Nie siadaj! Idziemy. Ty, co ty to jesz? Pójdź. Pójdź, na mnie nie nerwuj. No, także lecimy. Synek ma pięćdziesiąt. Gulasz się robi. Kartofle nastrugane. Rosołek ciach. Porządeczek ciach. Piesek w dupco. A?
Małe to.
Dał, dał na bank. <laughs> Kurwa, ja słody. Nie, nie może być aż tak słodki. Może masz przyprawę, nie? Kurwa, siła!
Paleciok.
Nie kupujcie S dwadzieścia kurwa Samsunga, bo się będzie wkurwiać.
Gnoje.
Ja nie umiem kurwa tego, wiesz, żeby tak ci, żeby to zrobić na siebie, ale ja za chuja nie umiem.
Nie, to było tutaj do boku, to fajnie, tylko krócej po prostu, nie?
No, znaczy odebrał mi trochę ten, teraz ta kondycja, ale to tak już skocznie. Kurwa, czy to jest koń? Nie wiem, czy wiecie, kto to jest, ale on pokonał, kurwa, wagonisko.
Wagonisko.
Widzicie?
Odczepiłem wagon.
Także dajcie mi tego wagona, ale na lewą. Ładnie, ładnie. Dobrze. Karina, wszystko nagrywamy.
Tak.
Dobra, dziękuję. Kurde, się wzmocniła.
Silna, nie?
Się wzmocniła.
O kurwa.
Widzisz?
Zima zaskoczyła kierowców.
Kurde, ładnie. Kurde, nie, wiesz. Widzisz, masz, masz górnego przeciwnika. Tak, mi odebrała cały, cały spódnik.
Zima zaskoczyła kierowców, co?
<laughs> No jedziemy. Widzisz, teraz macie wyobrażenie, znaczy nie, że tego no, o kurwa, to jest dobre. Jak to zrobiłaś? Jeszcze raz. Czyli teraz moja bardzo pozycja, czyli nadgarstek, nie? U mnie nie ma nadgarstka, bo jest leworęczny, nie?
Hmm?
Widziałeś, że lewa, jak zrobiłeś mi nadgarstek, to lewa nie ruszyła. A prawa nie użyłem, bo już mógł cały dzień.
<laughs>
Ale tu widzę, jest kurwa mocny. Co ty chcesz równo naprawdę, nie?
A tu też widać, że ma mocną tą rękę, nie? Że kurwa.
Dwa razy, dwa razy pokonała, czy... No kurde, ja nie ma przeżyć, że ja z nią przegrał, ty. Nie no, żartuję, przecież wiadomo, że jej dół. Nie, jest mocna. Muszę powiedzieć, że sparował, że z nią, jak ona zaczynała i ja, ja wygrywał nawet na prawą rękę z nią, nie? A tu mnie tak zaskoczyła, czyli widzicie, jaka prawa słabsza, a chyba wiecie, że ją tam trenuję czasem, to dlatego jest tako mocno, bo inaczej, inaczej by nie było. A nogi, ale nogi się przekładają, bo tak sztywno jesteś na nogach, że pokonujesz mnie ręką. Także masz mocną tą rękę, naprawdę. No, także kurde, dziewczyna chyba ćwiczy i te zwycięstwa, które osiągała ostatnio, a znowu zdobyła, chyba pojechała i wszystko pozdobywała, to nie jest przypadek. W kategorii sto dziewięć kilo.